Od ponad 35 lat marka Pronar rozwija się dynamicznie, osiągając status globalnego lidera. Jesteśmy twórcami zaawansowanych technologicznie maszyn, urządzeń i komponentów, które znajdują odbiorców na całym świecie. W 1988 roku powstała firma Pronar. Swoją działalność rozpoczęliśmy od importu i eksportu towarów rolno-spożywczych oraz nawozów mineralnych. Był to pierwszy krok w kierunku dynamicznego rozwoju. Już rok później rozpoczęliśmy handel ciągnikami oraz paliwami. Te działania pozwoliły nam stworzyć solidne fundamenty pod przyszłe osiągnięcia. W 1997 roku otworzyliśmy Wydział Kół Tarczowych. To tutaj powstała pierwsza wyprodukowana felga, która stała się początkiem naszej drogi do doskonałości w tej dziedzinie. W 1998 roku rozszerzyliśmy działalność o produkcję komponentów hydraulicznych i pneumatycznych. W tym samym czasie powstała hurtownia wyrobów hutniczych, przetwarzająca dziś ponad 120 tysięcy ton stali rocznie. Na początku XXI wieku rozpoczęliśmy produkcję przyczep. Aktualnie oferujemy ponad 140 modeli przyczep, które znajdują zastosowanie w rolnictwie, budownictwie i transporcie, trafiając do klientów w ponad 80 krajach. Uruchomiliśmy również Wydział Tworzyw Sztucznych i wprowadziliśmy na rynek maszyny komunalne. Lata 2008 do 2012 to okres intensywnych inwestycji. W Strabli powstają maszyny zielonkowe, w Narewce przyczepy wielkogabarytowe, a w Siemiatyczach maszyny recyklingowe i komunalne. W 2015 roku uruchomiliśmy Centrum Badawczo-Rozwojowe. To nowoczesne miejsce pozwala nam testować i doskonalić nasze maszyny, dzięki czemu możemy dostosowywać je do najróżniejszych warunków pracy. Kolejnym ważnym krokiem było posiadanie własnego lotniska oraz floty powietrznej. Dzięki temu możemy szybko reagować na potrzeby klientów. Posiadamy też ośrodek szkolenia lotniczego, gdzie szkolimy pilotów szybowcowych i ultralekkich samolotów. W Hajnówce rozpoczęliśmy produkcję osi i układów jezdnych, a w Białymstoku otworzyliśmy zakład produkujący kluczowe komponenty do naszych maszyn. To wszystko wzmacnia naszą niezależność od zewnętrznych dostawców.
W 2021 roku w Siemiatyczach otworzyliśmy centrum wystawowe. Na ponad 10-hektarowej powierzchni prezentujemy nasze maszyny oraz innowacyjne rozwiązania technologiczne, podkreślając nasze zaangażowanie w rozwój. Ostatnie lata to czas intensywnych działań. W Narwi powstały trzy nowe fabryki. Pierwsza zajmująca się produkcją elementów poliesterowych, druga specjalizująca się w wytwarzaniu maszyn zielonkowych, a trzecia dedykowana jest produkcji wiązek elektrycznych. W 2023 roku uruchomiliśmy najnowocześniejszą linię produkcyjną kół tarczowych, osiągając zdolność produkcyjną 2 milionów felg rocznie. W 2024 i 2025 roku nadal dynamicznie się rozwijamy, umacniając swoją pozycję jako lider branży. Zrealizowaliśmy szereg kluczowych inwestycji. Rozbudowaliśmy hale wystawowe w Siemiatyczach, miejsce prezentacji najnowszych osiągnięć i spotkań z partnerami z całego świata. Rozszerzyliśmy ofertę maszyn do recyklingu, kruszarek i przesiewaczy. To działania, które nie tylko podnoszą efektywność produkcji, ale również przyczyniają się do zrównoważonego rozwoju firmy. Konsekwentnie stawiamy na zrównoważony rozwój w oparciu o produkcyjną samodzielność. Jesteśmy blisko ludzi, słuchamy ich potrzeb i podejmujemy wyzwania. Sukcesywne reinwestowanie zysków w połączeniu z własnym zapleczem badawczo-rozwojowym owocuje kolejnymi innowacjami i sprawia, że stale jesteśmy o krok przed konkurencją. Pronar. Ponad 35 lat nieustającej innowacji i światowego sukcesu.